Yo, siemano, z tej strony Roksek i teraz w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj gramy w nowy clicker. Właśnie jest on nowy, mam aktualnie dwie godziny, kiedy ja to nagrywam, kiedy wy to oglądacie, to może już ma kilkadziesiąt godzin, coś takiego. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie robiłem na tym kanale. Czyli kupimy Game Pass, który nie kosztuje sto robuxów, który nie kosztuje pięćset robuxów, a kosztuje pięć tysięcy robuxów. Słuchajcie, zanim jeszcze to zrobimy oczywiście, to sobie obczajmy tą gierkę. Jest to gierka, która nazywa się Tapping Winter. Bardzo was zapraszam, ponieważ jest to stworzone przez mojego znajomego, Wojza, super chłop. Też często wam ogólnie sponsorował giveawaye, więc zapraszam was do tej gierki, macie do niej link w opisie. I słuchajcie, co my tu mamy? Na starcie musimy tutaj ogólnie klikać, jak widzicie. Jak sobie klikamy, to dostajemy śnieżki. Ja sobie już tutaj odebrałem trochę śnieżek z grup chesta. No ale jak widzicie, no dostajemy je. Dalej mamy pety, o, na razie jeszcze tego oczywiście jeszcze peta nie ma, więc to trochę szkoda. Ale mamy jeszcze rebirthy. Okej, dobra, spoko. Mamy kody. Zaraz sobie jakiś kod może też wpiszemy. Mamy też settingsy. Ej, mamy fajną opcję, hide your pets. Dobra, to jest spoko. To jest bardzo fajne. I pet rotation, ej, to też jest spoko. Czekajcie, kupię sobie może jakieś jajko. Dobra, kupię sobie może to. Okej, trochę powolna animacja, ale do dobra, niech będzie. Bunny. Okej, i co to daje? Co to daje w ogóle? Dwa razy dwa i pół te takie lizaki, lizaki? Dajmy, że to będą lizaki. Zapomniałem, jak to się nazywało po polsku. Chyba lizaki świąteczne. No i trzy, trzy razy śnieżki, dobra. Ale co my jeszcze tutaj mamy? Właśnie, o co chodziło z tą opcją? Pet rotation, czy to wtedy się nie rusza? Aha, dobra, tu się... Jak to działa? Co? Aha, tu się wtedy rusza. Dobra, spoko, nie no, bardzo fajna opcja. Dobra, co my jeszcze tu mamy? Mamy oczywiście tu jakieś jajko za robuxy. Ej, dwieście robuxów, nie no dobra. Słuchajcie, kupujemy to. Dzisiaj powydamy trochę robuxów. Ale Voice mega was wspierał, mega ogólnie wspierał mój kanał, więc ja też się teraz odwdzięczę. Okej, razy sto siedemdziesiąt pięć. Ej, nie, dobra, ten jest O P. Jaki słodki pet, słuchajcie, nie no, super, to mi się podoba. Ej, na razie jest tylko jedna kraina, ej, tu musimy ją dzisiaj zdobyć. tysiąc rebirthów, dobra, to myślę, że będzie spoko. Tam nawet jakieś topki są, które też postaram się podbić. Tym bardziej, że to jeszcze nie grało jakoś dużo osób. Może nawet na nich tutaj będę. Dobra, sprawdzamy, czy jestem na nich. Jestem tutaj, słuchajcie, trzydziesty jestem. Dobra, to wbijamy się do top dziesięć. Tutaj nawet Igor, ło, ale że Igor tutaj jest. Dobra, tutaj rebirthy są, są bale. Dobra, ja się tutaj wbijam do top dziesięć na tym odcinku. Myślę, że na spokojnie, na początek gry. Okej, dobra, to ja sobie może zrobię teraz rebirtha jakiegoś. Patrzcie, jak teraz dostaję, dobra, autoclicker. Kupujemy autoclickera, czemu nie? Jazda, autoclicker. No, od razu lepiej. Dobra, bierzemy sobie dziesięć rebirthów, bierzemy sobie walk speeda. O, to się mega przyda. Jak ja nie lubię być wolny. Od razu też auto rebirtha kupmy. Dobra, jazda z tymi robuxami. Zostawcie tutaj dwieście łapek w górę, jeżeli chcecie kolejny odcinek, na którym wydajemy tyle robuxów. Okej, bierzemy sobie to, zaznaczamy. Wow, jaka animacja! Dobra, ja sobie może ją wyłączę. Będzie nam tylko przeszkadzać. Rebirth butony oczywiście bierzemy sobie wszystkie, to też jak najbardziej sobie weźmy.
Ej, dobra, tego tu jest dużo, to jest aż setka. Ale no słuchajcie, dobra, bierzemy to. Ej, chyba nawet, a nie, dobra, wszystkie nie zdobędę. Jump Power też sobie weźmy oczywiście. Okej, bierzemy sobie Pet Slots, to też się przyda bardzo. I jeszcze coś mogę wziąć? Na razie nie. Jak widzicie, tutaj się robi. Ustawimy może dać sobie ten autorebirth na największy. I słuchajcie, mamy tutaj shop. I to nadeszła ta chwila, w której kupimy Game Passa za pięć tysięcy robuxów. Także słuchajcie, piszcie, czy jesteście gotowi, a ja to kupuję. pięć tysięcy robuxów, poszło. Dobra, co ja to mogę kupić? Od razu sobie może kupmy. Co ja tu jeszcze mogę kupić? Razy trzy egg, dobra, to się mega przyda, żeby otwierać. To oczywiście, żeby jak najwięcej założyć. Ciekawe, czy w ogóle gra to wytrzyma. Ma też, jak widzicie, priv server, więc no, mam nadzieję, że to wytrzyma. Okej, i chyba już więcej ten razie nie kupię. Autoegg, o dobra, też oczywiście trzeba jakoś otwierać te jajka. Okej, kupione. Dobra, kupiłem to i co, mogę teraz nałożyć limitowaną? Możemy, mamy Infinity. Więc słuchajcie, chyba sobie teraz musimy po prostu pootwierać. Ja, jazda tutaj autoclicker, znaczy no, auto otwieranie i widzimy się, aż trochę tych petów nazbieram. Okej, więc słuchajcie, myślę, że pięćdziesiąt petów na start tam wystarczy. Więc jak widzicie, aktualnie za klika, dobra, może wyłączę sobie auto rebirth, autoklik. Za klika dostajemy y, dwa mili trzysta tysięcy, coś takiego, trzysta tysięcy za klika, okej. No i słuchajcie, ile będziemy dostawać teraz, jak założymy Equip Best? Okej. Dobra, halo, halo, halo. No a mamy pierwsze, mam, wow, co się dzieje? Ile tych petów tutaj wskakuje? I co, i to tyle? Dobra, ile teraz dostajemy? pięćset, ej, dobra, nie no, dobra, to jest O P. To jest O P, jeszcze patrzymy, patrzymy ogólnie tutaj o to, że to są słabe pety, co nie, one nie są jakieś dobre. Okej, ale nie wszystkie mnie nałożyło, a tylko dwadzieścia pięć. Ej, dobra, no coś się musiało zbugać, więc ja to muszę teraz ręcznie ponakładać. I słuchajcie, w ogóle mam, ile rebirthów mam? Mam aktualnie tysiąc rebirthów, więc lecimy sobie do nowego świata, zobaczymy, co tam będzie. Miejmy nadzieję, że coś dobrego. Okej. Ej, słuchajcie, świat się bardzo ładnie zapowiada, patrzcie to. Nie no, mega ładny świat. No słuchajcie, no mi się podoba i sprawdzamy, co my tu mamy. Po pierwsze upgrade'y. Okej, to są zwykłe upgrade'y, a ja sobie już je dokupuję. Ej, właśnie, stać mnie, kupmy sobie wszystkie upgrade'y. No, bierzemy sobie wszystkie upgrade'y, oczywiście. No, większość już mamy. Okej, no więcej mnie nie stać. Dobra, i mamy tutaj dwa jajka za dwieście pięćdziesiąt milionów. Dobra, to jest O P jajko. A te? No na tym mnie jeszcze niestety nie stać, kilka klików i mnie będzie stać, więc słuchajcie, lecimy sobie, musimy otworzyć kilka tych jajek, zobaczymy, jakie będą staty tutaj. Okej, otwieramy pierwsze jajko i miejmy nadzieję, że będą staty dobre. Chciałem, żeby były takie, no tak w połowie jak ma aktualnie ten Robux Pet, bo to by było super. Naprawdę super by było, jeżeli by tak było. Ale słuchajcie, no sprawdzamy. Okej, dobra, to daje sześć, a to daje czternaście. No dobra, no nie jest to dobre jak to, ale jest to w miarę dobre. Jest to w miarę dobre, więc ja sobie to oczywiście biorę, nakładam. Ale nie, ja jeszcze tutaj wydam trochę Robuxów. Słuchajcie, weźmy sobie, kupmy kilka jeszcze tych Robux Eggów. Ej, halo, o dobra. Kupmy sobie jeszcze kilka Robux Eggów, naprawdę.
Ja kupuję tutaj dużo Game Passów. Więc słuchajcie, no dobra, jazda i ja sobie może kupię jeszcze ich tak z pięć. Ej, dobra, pięć to może być dużo. No, one mogą być O P. Dobra, jazda, mam już ich kilka, mam kilka. Mam kilka, dobra, kupujemy dalej. Kupujemy dalej je. Czwarty. Nie, no co ja robię, dobra, piąty, dobra, ostatni, ostatni teraz kupmy. A kupujemy sobie ostatni. Okej, mamy i słuchajcie, Equip Best teraz. A mu-, możemy nawet je skraftować? Ej, dobra, nie wiem, czy to kraftować. Nie, dobra, nie będę kraftował, to się chyba nie opłaca. Chyba to się nie opłaca akurat, więc ja tego nie będę kraftował. Ale słuchajcie, patrzcie, ile teraz dostajemy. Nie no, dobra, idziemy sobie otworzyć to jajko za dwieście pięćdziesiąt milionów. Albo jeszcze zanim pójdziemy, to sprawdźmy sobie, jak idą mi topki. Jak to to wygląda z jajkami? No jajka jesteśmy szóści, dobra, łatwo, naprawdę łatwo. Ty, Adaś po Rebirtha wprowadzi. Nie no, Adaś, gratulacje. Ja jestem niestety aktualnie ósmy, no trochę słabo. Jeszcze jest najlepiej. Wy tutaj oczywiście Candy Canes. No też jakoś jest najlepiej. Gdzie ja jestem? Dwu, dzie-, dziewiętnasty? Naprawdę? Naprawdę dziewiętnasty? No tu jest akurat według mnie trochę słabo dla mnie. No a nie, bo słuchajcie, ja muszę zrobić coś takiego. I co, i teraz będę lepszy? Aha, dobra, to, to, to nie jest total. Aha, dobra, nie ogarniam. Znaczy ogarniam, ale no, pomyliłem się. No i tutaj słuchajcie, mamy ile najwięcej mieliśmy, czyli pie-, piąte miejsce. Ej, to dobra, to ja sobie moż-, mogę nawet potem, słuchajcie, wbić tam na większy poziom. Ale na razie idziemy sobie otworzyć jajko za dwieście, ej, co? Aha, po autorebirth włączyłem, nie ma dwieście pięćdziesiąt milionów. Dobra, słuchajcie, już mam, więc kupujemy to jajko za dwieście pięćdziesiąt milionów, żeby tu były dobre staty. Żeby tu były po prostu te dobre staty. Dobra, Frozen Ice Blob, no nie najlepiej. W ogóle tutaj te ładne są te pety, podoba mi się ta twarz tych petów. Dobra, patrzcie, te mają w ogóle takie staty, a jakie staty mają te już? Okej, po trzydzieści pięć ma nawet, ej, dobra, on jest dobry. A słuchajcie, musimy jeszcze wykorzystać tego Game Passa, więc teraz ja zabieram się za otwieranie i muszę zdobyć sto sześćdziesiąt, ej, co, czemu tak? Halo, ja nie chcę tak. Dobra, słuchajcie, jeszcze sobie ulepszmy trochę. Dobra, okej, to mogę ulepszyć, tak? Dobra, bierzemy sobie to ulepsza. Jeszcze mnie nie stać, serio? Naprawdę mnie nie stać na to. No dobra, to zróbmy sobie rebirfa. Okej, robimy rebirfa. Czy teraz mnie stać? Ej, nie to, dobra, stać mnie. Jeszcze jeden. Naprawdę, naprawdę, dobra. Weźmy sobie to, zróbmy już. Żeby nie było, słuchajcie, robimy to. One mogę to przyspieszyć. Jazda. A jeszcze mnie stać, no ale dobra. Dobra, ja, ja was tutaj nie przynudzam, widzimy się po prostu, jak zdobędę sto siedemdziesiąt petów.
Two thousand years later.
Okej, mamy to, nakładamy ostatnie dwa pety. Mamy już fulla, totalnego fulla, już się więcej nie da zdobyć chyba, chyba że jest jakiś gamepass jeszcze. Okej, sprawdźmy, czy jest jakiś gamepass, to kupiłem.
To kupiłem, dobra, czy to kupiłem? Chyba to też kupiłem. Tak jest i jest. No to słuchajcie, mam wszystko. Tu tego już tutaj nie mogę więcej, po prostu mam wszystko. Więc słuchajcie, chyba po prostu możemy sobie kliknąć X i słuchajcie, jak to wygląda. Mamy sto siedemdziesiąt pięć petów. Co tu się dzieje? Jak to wygląda? Dobra, ile w ogóle dostajemy? Okej, okej, po cztery. No słuchajcie, to nie jest najlepszy to wynik oczywiście. Ale słuchajcie, to nie jest też najgorszy. No patrzcie, jak to leci teraz. Więc, wow, jaki lag! Co się staje? <laughs> Jak to leci powoli? To, na, to nie nadąża po prostu. Dobra, jak wyglądają topki teraz? Jajka? Podbiłem wszystko, jestem pierwszy w jajkach. Łatwo. Dobra, dalej, Rebirth tutaj Adaspo totalnie wystrzelił. Ja niestety mam cztery tysiące na razie, więc ja tam za szybko i chyba ich nie dogonię. Więc no taka szkoda niestety. No patrzcie, no trochę by mi to zajęło, żeby ich gonić. No ale na razie wystarczy mi to przejść. Albo nie, słuchajcie, no gdzie tam to przejść? Wyjmij sobie chociaż te to pięć, dobra, więc jazda. Jazda, to pięć, okej. Łatwo, już chyba jest zrobione. Teraz Candy Canes, to tutaj jestem oczywiście piąty. I tutaj jestem też pierwszy. Tak słuchajcie, dwie pierwsze topki w trzydzieści minut. Totalnie podbiłem tym Game Passem gierkę, jak widzicie. Jakie to są lagi. Ała, jak to laguje w ogóle. Tutaj w ogóle, co tu jeszcze mamy? Za dużo tutaj niestety jeszcze na start nie mamy. Oczywiście gierka jest dopiero nowa, więc za dużo też nie oczekujmy. No ale chyba już upgrade'y chyba sobie mogę wszystkie kupić. No oprócz tych, bo one są mega drogie. To, to są mega do-, drogie, chociaż... Chociaż nie są takie drogie, patrzcie. Zbieramy to siedemdziesiąt. Dobra, może to osiemdziesiąt dobijemy, do dziewięćdziesiąt i czy będzie sto? Nie będzie sto, no szkoda, do, do stu nie dobiliśmy. Tutaj jeszcze sobie możemy kupić. I słuchajcie, no, nie no, to jest mega. To jest mega. Oczywiście, żeby tutaj nie było, wszystko, wszystko i to, o, nawet nie mogę kliknąć, to się laguje. Ej, no co jest? Także wszystko mamy z ostatniego jajka. Ja myślę, no to jest wszystko z ostatniego jajka, nawet mam trzy legendy. Trzy, trzy mityka, nie, słuchajcie, nie jest wszystko, jeszcze niektóre są z Robux Ega. No ale większość z tego jajka. Jakie lagi! Jakie tu są lagi, dobra. No, jeszcze wam mogę pokazać, że to są te. To znaczy takie lagi masz, że to masakra. No ale udało się, słuchajcie, nazbierałem. I słuchajcie, na tym sobie już skończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że podobało wam się to wydawanie tych <laughs> Robuxów. Oczywiście, jeżeli macie fajne gierki, których też bym mógł wydać trochę Robuxów, to możecie je podstawić w komentarzach. Powoli już wracamy do odcinków, no już to mówiłem tydzień temu, dwa tygodnie temu, ale wracamy, okej, będą ferie, będę miał dużo czasu, wy też będziecie mieli, więc słuchajcie, wyrzekujcie. I jeszcze teraz ten tydzień, półtora tygodnia, trochę mniej tego będzie, ale później już będzie dużo. I słuchajcie, też was zapraszam na Discorda oczywiście, do grupki Robloxowej, wszystkie linki macie w opisie, na Instagrama też sobie wpadnijcie, a my widzimy się już nie wiadomo kiedy, ale widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, życzę wam miłego dnia, cześć!